W Europie. Austria, po drodze stanąłem. Taki widoczek. Tam ten statek płynął wcześniej. Na dole, a tutaj mamy takie coś. Miasto Linz, moi drodzy. Have a look around. Gdzieś w Austrii. Takie ruiny zamku, tutaj takie jeziorko. Zaraz zobaczymy, czy ciepła woda. Co to za znak wiatrak jakiś? Ławeczka na chill out. Jedna, druga. Tam pomoc do skakania. Ruiny. <laughs> Zaraz, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Ło! Nie wbiłbym. Ja no upartego wbiłbym, no ale zimna ta woda. A tam to się namiotem rozbił. Miasto Wiedeń, witamy. Kawał miasta, metro. Wielkie miasto, no. I paliwko. Unikat, stary golf.
Ale piękna ta katedra.
Because this is a major, major place.
Yes, man, I will find it and I have to connection my internet, so nice building, you know, all new style, new new style town.
But you've been in the you've been in the center, up in the.
Uh, yeah, yeah, I drive around the center, yes.
But if you walk up here, you're gonna be.
Before.
It's really beautiful. That's uh, like that's the best area. Going up there this way, you will find like uh, you can't really drive there because it's uh it's no driving zone.
Okay. Okay. I'll have a look then. Okay. Thank you for help me, anyway.
Sure.
Podziemia działają. No, także spaceruję, dwudziesta druga jest cieplutko. Bluzę tylko założyłem, żeby w razie dłuższej wycieczki nie zmarznąć. Nie wiadomo, kiedy się wróci. O, ale sznycle. Wiedeńskie sznycle. <laughs> Ale spoko, spoko jest. A ludzi? Panowie i panie, ludzi jest tutaj masa. Masa. No i zobaczcie. Wszyscy, wszyscy wiadomo, bez, bez nakrycia twarzy. Bo tak im lepiej. No, no i co?
Idziemy, idziemy. Robimy materiał. Cyk. Czasami kamera może półwariować, ale to nie moja wina. Wiadomo, wiadomo. O, kebab. cztery pięćdziesiąt. Taki w bułce. Nie najgorsze ceny. U jakiegoś Alibaby. Czy tam coś. Autofokus, autofokus. Następny. I wszystko pootwierane, nie? Nie jak tam. Patrzmy tutaj ceny. pięćdziesiąt. Dobra. Jest McDonald's. Jejku, w tej Rumunii w końcu tą kartę kupię, jak mnie wpuszczą. Aha. No i miałem małą sytuację, nie? Yy, pytali się ogólnie, miałem już też yy, poza czasem, jakoś tam uda, udało mi, mi się przejść bez wykupywania drugiego, nowego testu, ale, ale mnóstwo problemów z tego powodu było. No, czyli, czyli jeszcze taką małą granicą pojechałem specjalnie, żeby, żeby tak to właśnie wyglądało. No. No i co, McDonald's. Próbu-, próbuję tam wejść. Muszę troszeczkę się umyć. No i zobaczymy, jak, jak to, jak to będzie wyglądać. Także tak to jest. Is there any, any party open?
There are many parties open. You mean like clubs?
Yes, clubs. Monday, Friday. Now is now is in the middle week and I'm happy. <laughs> Umbrelka. A troszkę połażę tutaj. Pokręcę się, zobaczę, o co tu chodzi. Pogadałem z takimi sympatycznymi dziewczynami, trochę mi tu wytłumaczyły, co tutaj jest. McDonald's do czwartej ten otwarty, ja. Normalnie miasto żyje, nie? I to zobaczcie, że jest noc. Jak ja lubię takie miasta.
Po części szukają go po lasach. Żyjemy w takich czasach, że nikogo to nie dziwi. Włączasz wiadomości, tam speakerzy szczęśliwi nawijają o
Patrzcie na to, dzieciaki. Chcę się odświeżyć, wchodzę tutaj. pięćdziesiąt centów. Zaglądam do kieszeni, akurat mam, ale jestem farciarzem, nie?
Hoffmann, Hoffmann.
Okay, this is this one. A nie gadaj, że jeszcze... It's outside free, yeah? Uh, one, one way fifty cent and outside is free?
I just moved the door. Doesn't matter.
<laughs> Move the door, okay, man.
Hey, where are you from?
I'm from Poland, you?
Well, Texas.
Texas!
Yeah?
Nice to meet you, bro.
Nice to meet you too.
America, Texas. On my bucket list, I have to go someday there.
That's right. You have to go.
I, I'm traveler, a traveler.
Yeah?
Yeah.
You make videos?
Yeah, yeah. Do, doing video, videos sometimes, yeah.
Keep at it, keep at it.
Yeah, yeah. Taka ciekawostka, moi mili. Drink water. <laughs> Coś tu leci z tego. Ale co? Wciskamy i pijemy, nie? <laughs> Tak to wygląda. Druga godzina w nocy, ja lecę nad jeziorko.
Say hello to the vlog. Say hello to the vlog.
Hello, hello. So, I going there, pick up my car. See you later, guys. Uczcie się, uczcie się. Będziecie na tak, taką dorożką. Będziecie taką dorożką jeździć. Pamiętam, jak kiedyś przyjechałem do Anglii i ten z kolegami pojechałem do Londynu. Pierwszy taki większy wypad to był. I gościu Polaczek nas przewiózł, nie? Prawie z ronda wypadliśmy. No. Nieźle był wzmocniony czymś, że pamiętam te, te rondo. Niekiedy śni mi się po nocach. <laughs> Tak wyglądają taksówki dla bad boyów. <laughs> Ale Volkswagen musi iść do przodu. O. I orzełek mają. Jakaś kamienica. Hotel. O. Biało-czerwone flagi.
Co to w ogóle jest? What is this? <laughs> Um.